Ukochani w woli Bożej, a ja jestem po codziennej, jak mi się udaje i staram się o to, mszy świętej i to jest moja metoda do zachowania czystości serca. Codzienna msza święta, częsta spowiedź, um, rachunek sumienia. I Pan Bóg od początku mojego nawrócenia, a to już jest dziewiąty rok, już albo dopiero, <laughs> nauczył mnie takiej modlitwy. Wyrzekam się szatana zaraz, zaraz po wstaniu. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. W imię Jezusa Chrystusa. Wyrzekam się szatana, wyrzekam się grzechu, pożądliwości ciała, pożądliwości oczu, pychy żywota. Wyrzekam się swojej woli. Ale to jest wolność. Czy chcesz się wyrzec swojej woli? To musi być w wolności. A więc szatana, grzechu, pożądliwości ciała, pożądliwości oczu, pychy żywota. I wyrzekam się swojej woli i mówię: przybądź, wolo Boża, i zjednocz się ze mną. A w tym wszystkim prowadzi mnie moja mama, Maryja Fiat.